Cześć, witajcie w kolejnym odcinku F W A. Tak jak widzicie, jest przepiękna pogoda, słonecznie, ciepło, ze trzydzieści stopni przynajmniej. Także czas rozkładać bata i ruszać na płoteczki. A tak serio, to chowam kamerę, zanim zmoknie i lecimy na szczupaki. To na pewno. Na pewno, to na pewno, to na pewno. To na pewno. Może jeszcze to. To. No i to koniecznie. Ciągle chmury i ciągle deszcze. Kiedy ta pogoda zmieni się nareszcie? Ty, ty, ty. O Boże, jak dzisiaj nic nie będzie brało, to będzie mi bardzo, bardzo smutno. <laughs> Zaczynam od małego jerka Westin Swim w kolorze pajka, dlatego że miałem tutaj wyjścia szczupaków z tej bardzo płytkiej wody, tam jest naprawdę super płyciutko, mocno zarośnięte, także taki suspending w takich płytkich miejscach super sprawa, można wrzucić, kilka razy nim podszarpnąć, niech on zatańczy w miejscu i potem zrobić krótką pauzę, żeby ten szczupak miał chwilę, żeby z tego zielska gdzieś tam wypłynąć, zdecydować się do ataku. Na pewno dzisiaj trochę na jerki połowię, bo zacznę od trzcinek. Kilka takich fajniejszych miejsc tutaj mam w okolicy, ale zaraz potem lecimy na łąkę. Przydałoby się trochę wiatru na tą łączkę, ale myślę, że w taką pogodę i gdzieś tam na tych trzech czterech metrach głębokości i tak te ryby powinny być. Ja na razie z wami nie będę za dużo rozmawiał, nie ma o czym. Zobaczymy, czy będą jakieś brania. Potem mam wam parę słów do powiedzenia. Porozmawiamy sobie między innymi o tym, że wczoraj byłem tutaj na rybach i wydarzyło się kilka bardzo ciekawych rzeczy, o których musimy sobie porozmawiać, ale tak jak mówię, o tym troszkę później. Teraz jest początek dnia, próbujemy dopaść jakiegoś pajka. Kilka, kilkanaście najfajniejszych miejsc w okolicy. Jak się nic nie wydarzy, tfu, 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 to wtedy usiądę i trochę z wami porozmawiam.
Eee... Kupię śrubkę. Plusem dzisiejszej pogody, mam nadzieję, będzie to, że będę sam na zbiorniku. Jak nie sam, no to chociaż nie będzie za dużego tłoku. Na razie nie widzę żadnej łodzi, ale te najfajniejsze miejsca dopiero są tutaj za cyplem. Ale mi się nigdzie dzisiaj nie śpieszy. Wczoraj, jak tutaj byłem, poleciałem od razu na tamte miejscówki, zacząłem je obławiać pięknie, różnymi przynętami, różnymi technikami. I w zasadzie wracając już do domu miałem najwięcej brań, także tutaj właśnie. <laughs> Także najlepsze miejsce wczoraj niewiele dawały. Zresztą w ogóle no... Och, dobra, pogadamy sobie o wczorajszym dniu trochę później. Teraz skupiam się na tym, żeby coś z tej wody wyjąć. Fajnie by było dopaść w końcu coś fotogenicznego tutaj. Pogoda jest mega. Ja nie wiem, czy coś będzie widać na tej kamerze, jak tak pada ciągle, no ale... Chociaż będziecie słyszeć, jak zatnę wielkiego szczupaka i będę się darł na całe jezioro. <laughs> Siedzi! Siedzi! To tylko próba kontrolna. <laughs> Oj, fajnie by było. Wiadomość z ostatniej chwili. Ryby reagują świetnie na piętnastocentymetrowe kanibale. Problem w tym, że reagują śmiechem. <laughs> O Jezu, mogłoby coś wziąć już na rozgrzewkę, na poprawę nastroju, na podniesienie morali. Na razie bez dotknięcia. Ale chyba przechodzi... Może nie przechodzi jednak. O, dzisiaj cały dzień ma padać. Nie mam z tym problemu. Pod warunkiem, że coś jednak się wydarzy. O, o to chodzi. Z jednej strony dosyć ciemny kolorek, taki stosunkowo naturalny, który w tej dosyć czystej wodzie nie będzie robił jakiegoś zbędnego zamieszania. Z drugiej strony jasny brzuszek, czerwony ogon, czyli są celowniki, fajnie to się odbija, jest jakiś kontrast. Dobrze uzbrojona guma, dziesięć zero hak, główka jigowa, dziesięciogramowa, dobra duża kotwica na brzuch. I próbujemy, myślę, że długo nie zmienię tej przynęty.
Jedną z najważniejszych rzeczy jest wiara w przynętę, dopasowanie jej do, do warunków według Was i jeżeli wierzycie w nią mocno, to czasami lepiej tak niż zmieniać co, co trzy rzuty. Ja oczywiście połapałem już na szartizy szesnastki, także pff, to, to nie jest tak, że <laughs> mogę nie wierzyć w skuteczność tej przynęty, a po prostu nie w każdych warunkach ona będzie się sprawdzać. Natomiast dzisiaj tutaj, w tych miejscach, w których będę łowił, myślę, że kolorystyka, kształt, praca, rozmiar bardzo spoko. Zobaczcie, idealne zielsko. To jest rdestnica przeszywająca. Piękne, duże słupy tej rdestnicy tutaj stoją. Także w pobliżu mam trzciny i potem trzy cztery metry głębokości i właśnie takie pojedyncze słupy tej rdestnicy. No idealne miejsce na szczupaki i to niekoniecznie wcale małe. Tutaj każdej wielkości pajk może stać między tą rdestnicą. Każdej wielkości. Dlatego łowię i przy trzcinach, i bardziej na otwartą wodę, i tą trochę większą gumą. Czekam na to jedno branie chociaż. Come on! Dawaj, Poseidon! Chociaż jednego przyzwoitego pajka, no. Ach. Tak szczerze to nie wiem, co miałyby tutaj robić szczupaki o tej porze roku. Przynajmniej te większe. Nie widać tutaj pokarmów w ogóle. Tylko tyle, że jakieś schronienie, no ale jak one mają takie łąki, to naprawdę nie wiem, dlaczego tutaj miałby być pajk. Może są jakieś, no miejsca fajne. Tylko no tak mówię, na logikę, na logikę, co one miałyby tutaj robić? Wszędzie wokół znacznie lepsze miejsca, pełne pokarmu. Ale może akurat jakiś zabłądził tutaj.
Siedzi! Jest w końcu szczupak! Nie jest to chyba za duża ryba, chociaż teraz całkiem niezły stawia opór. Niemożliwe! Prawdę mówiąc, już byłem tak zniechęcony, że masakra. I proszę bardzo, McMay dwadzieścia dwa centymetry. Ładne branie. Ryba nie walczy teraz tutaj za mocno, ale to wcale nie znaczy, że jest mała. No nie jest to duży szczupak, ale przyzwoity. <laughs> Hej. W końcu pajkus. W końcu. O, wcale nie jest taki mały. Wcale nie jest taki mały. <laughs> Jest! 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 O, ja muszę przysiąść chwilę. O, masakra. Już widzę, że będą potrzebne szczypce, bo zeżarł dosłownie tą przynętę. Słuchajcie. Ach, ta przynęta z ogonkiem ma dwadzieścia dwa centymetry. Znajdźcie ją, proszę. Poszukajcie jej gdzieś tutaj. <laughs> Nie ma śladu po tej przynęcie po prostu. Zobaczcie. dwadzieścia dwa centymetry przynęta. <laughs> I po to, po to właśnie długie szczypce. To, o czym mówiłem ostatnio. Nie mam za wiele czasu, bo pada ciągle. Zaraz mi zaleje kamerę, także dosłownie dwa słowa. W końcu, w końcu, w końcu w taką paskudną pogodę, tyle czasu bez brania, w końcu jest szczupak. Nie jest to potwór, ryba około siedemdziesiąt centymetrów, ale w końcu jest w taką pogodę. Piękne branie całego makmaja zeżarł. Ten przyzwoity szczupak. <laughs> Jest pięknie ubarwiony, tłuściutki, jesienny pajk. Miareczka do szczupaka. sześćdziesiąt, sześćdziesiąt osiem, sześćdziesiąt dziewięć centymetrów, czy tak jak mówiłem, prawie siedemdziesiąt. Ładnie ubarwiona rybka. Naprawdę spoko.
No nie było to najpiękniejsze wypuszczenie na świecie. I rozglądam się, czy czasem tutaj coś mu się nie stało, ale nie. Schował się pod łódkę i, i zanurkował. Wiecie, że ja czasami zabieram ryby, zawsze o tym mówię wprost. Bardzo rzadko, co prawda, wybitnie rzadko, można by powiedzieć. Ale zdarza mi się, także gdybym chciał go zabrać, to bym po prostu wam o tym powiedział. A tutaj po prostu brzydkie wypuszczenie. Ho, morale zdecydowanie wzrosły. <laughs> I zobaczymy, czy to pierwsza i ostatnia ryba, czy jednak coś się będzie działo. No pożarł tą przynętę calutką. Cały wobler był w wodzie, cały jerk w wodzie, <laughs> w pysku oczywiście. Także no przynajmniej ta ryba była głodna, bardzo głodna. Czy to oznacza, że wszystkie są głodne i że zaczęło się jakieś żerowanie? Byłoby fantastycznie. Ale dobrze, że chociaż, chociaż ten wynagrodził mi to stanie w deszczu. Mike Mike to jest jedna z tych przynęt, którą nieważne co robisz, to, to <laughs> i tak będzie fajnie pracować. Nawet przy jednostajnym zwijaniu ona pięknie się wykłada i ten ogonek pracuje, no ale zawsze lepiej zrobić te dwa, trzy szarpnięcia. Niech ona wyskoczy na bok pięknie, niech ten ogonek się zakręci. Krótka pauza do tego. I to jest to, co pajki lubią bardzo mocno. Spróbuję zrobić jeszcze parę ż- Jak się przestraszyłem! Nie, serce mi stanęło w miejscu, słuchajcie. Ależ tutaj łąka jest. <laughs> Chciałem powiedzieć, że zrobię jeszcze parę rzutów tutaj przy tej łączce i zaraz skoczę głębiej trochę porzucać, bo jest tutaj piękna łąka gdzieś na trzech czterech metrach i o ile oczywiście główny bohater dzisiaj, który dał mi w końcu jakąś rybę, e, wróci jeszcze na moją wędkę, to, to nie jest to przynęta, która sprawdzi się na każdej głębokości. Jednak chciałbym spróbować połowić dokładnie nad łąką, nad samiutką łączką, czyli gdzieś właśnie na tych trzech, na czterech metrach głębokości.
Także ta przynęta, no w teorii mógłbym ją sprowadzić, no ale też nie, nie, teraz nie dajmy się zwariować, nie, nie ma sensu łowić tylko i wyłącznie na jedną przynętę, bo było jedno branie, bo w trzech godzinach pływania. <laughs> Także zaraz zakładam jakąś lekko uzbrojoną gumę i po tych łąkach dużych, głębokich sobie porzucamy, ale jeszcze najpierw tutaj po tej płytszej stronie łąki parę rzutów też zro-, zrobię. To tylko zielsko znowu, ale emocje takie teraz, że hej. Spróbuję założyć rzeczywiście coś, co będę mógł poprowadzić głębiej, ale z bardzo długimi pauzami. To jest swim, ale znacznie większy, pięćdziesiąt trzy gramy. Przypominam, kijek, którego używam, jest do dwudziestu ośmiu. Nie przesadzajcie z przekraczaniem C W. Trzeba wiedzieć, kiedy można to C W przekroczyć, kiedy nie. Ten kijek daje radę, łowiłem tak już wiele, wiele razy. Ma fajny zapas mocy, zazwyczaj tego C W przekraczać nie można, albo po prostu o kilka gramów. Natomiast mówię, ten kijek power ma niesamowity. Także swim większy, ponad pięćdziesięciogramowy, fajny, szeroki, kolorek też super, w tej czystej wodzie będzie się pięknie prezentował. Spora przynęta, którą będę prowadził ekstremalnie wolno. Długi odjazd na bok, stop. Długi odjazd na bok, stop. Odjazd, stop. W ogóle prawie nie będę używał wędki do tego. Po prostu to będą odjazdy kołowrotkiem. Odjazd i przerwa. Odjazd i przerwa. I w trakcie tej przerwy zazwyczaj są brania. Także trzeba pamiętać, żeby mieć cały czas naprężoną żyłkę, czy plecionkę oczywiście. I spróbujemy tak cały tutaj ten spad do samej łodzi obłowić. Dobra, póki nie pada, dosłownie dwa słowa o tym, o czym wspominałem na początku odcinka, że muszę z wami chwilę porozmawiać. Słuchajcie, są bardzo różni ludzie na świecie. <laughs> Hello, Amerykę odkrył Ace. Po prostu chodzi mi o to, że Każdy z nas jest inny, każdy z nas potrzebuje trochę innej motywacji. Jednego trzeba cały czas klepać po plecach, nawet jak są porażki, mówić będzie dobrze, ejsik, złapiesz w końcu szczupaka i on dzięki temu próbuje dalej i w końcu e, tą rybę trafia. Na niektórych trzeba nakrzyczeć i zhejtować dosłownie, żeby się wzięli w garść i ruszyli na tą wodę. Jeszcze innym trzeba pokazać, że można, że są te ryby, że da się osiągnąć jakiś sukces i oni wtedy, widząc to, ruszają tą samą drogą i ten sukces być może też osiągają. Ja jestem w tej trzeciej grupie, myślę, że dosyć wyjątkowo, bo zazwyczaj kiedy ktoś na waszej wodzie łapie więcej od was i łowi niesamowite ryby, a wy nie, to, to strasznie demotywuje. Oczywiście pamiętajcie, że tutaj porównania z innymi wodami to absolutnie bez sensu. Absolutnie bez sensu. Czasami wystarczy pięć kilometrów obok jezioro i to będzie totalnie inny rybostan i tam będą brały szczupaki jak wściekłe, a tutaj w ogóle. Także porównywanie gdzieś tam jeziora do jeziora to absolutnie, absolutnie nie. Ale jeżeli wy macie w siatce dwadzieścia płoteczek średnich, a obok przepływa jakiś starszy pan i mówi: o panie, słoików mi zabraknie, tyle płoci nałapałem dzisiaj. No to większość ludzi to pewnie demotywuje, deprymuje, że ktoś lepiej połapał od was. Ja mam właśnie odwrotnie. Ja, jeżeli wpadam na jakiś zbiornik, słyszę, że ryby biorą jak wściekłe, to ja mogę siedzieć tam cztery dni dziennie. W sensie bardzo, bardzo długo, nawet jeżeli tych efektów nie będę miał, bo wiem, że są tam te ryby, one są aktywne, są do złowienia i wystarczy, że dam z siebie wszystko i prawdopodobnie ten sukces również osiągnę. Tutaj niestety parę razy byłem na tym szczupaku i za każdym razem słyszałem to samo. Trzy dni temu brały ryby fajnie, dzisiaj beznadziejnie. W weekend super połapaliśmy, dzisiaj ani brania. O, dwa dni temu to panie takie szczupaki tu brały, a dzisiaj nic totalnie. <laughs> Także wpadam na łowisko, słyszę od ludzi, którzy znają tą wodę całe życie, że nic nie bierze, to, to jest trochę demotywujące. Nie chcę mówić, że to sprawia, że wracam do domu szybciej, nie chcę mówić, że to sprawia, że nie przypływam na te szczupaki. Po prostu chcę wam powiedzieć, jak to wygląda z mojej perspektywy, że e, wasze wyniki, czy wyniki na moich wodach, dobre wyniki na moich wodach sprawiają, że mi się chce łowić jeszcze bardziej i może trochę wam się usprawiedliwić, że, że tych ryb e, za dużo nie ma, bo skoro lokalsi tutaj nawet nie mają tych brań, no to co ja mam, biedny mały ejsik, zrobić, skoro tej wody nawet nie znam. Natomiast to wszystko łącznie, to co się dzieje dzisiaj, to jest podkreślenie tego, że mimo tego, że to jest trochę demotywujące dla mnie, że nikt nie łowi tutaj, nie ma tych brań, trafiam kiepskie okresy, to wcale nie znaczy, że nie próbuję. Jestem naprawdę po ciężkiej nocy z córą, wstałem o szóstej rano, siedzę w deszczu czwartą godzinę, miałem jedno branie i próbuję, łowię, ciskam, karam i lecę dalej próbować. Nie warto się poddawać. Czasami nawet potem taka siedemdziesiątka jest nagrodą, jak metrówka, wędkarski skurcz mimo deszczu. Kaptur na głowę i lecimy próbować dalej.
Siedzi! Siedzi! Tak jest. Ten mały niestety. Zdecydowanie mniejszy. O, ale pięknie uderzył. <laughs> Uuu. Silna bestia. Opa. Ten zdecydowanie mniejszy, ale też na pewno wymiarowy. Taka pięćdziesiąteczka. Uciekaj, wariacie. Piękne branie. Opa. <laughs> Tak jest, tak jest. O, to, to jest to, o czym mówiłem, że w takich miejscach raczej no, bardzo dużych szczupaków o tej porze roku nie ma z jednego prostego powodu. Nie ma tutaj większego pokarmu. To miejsce jest w ogóle płytkie, bo te dwumetrowe łąki, no to już jest inna sprawa. Absolutnie, absolutnie inna, ale tutaj jest dosłownie metr wody. Tam, gdzie rzucam, nawet nie prowadziłem to przynętę bardzo wysoko. Widziałem, jak ten szczupaczek wyskoczył, uderzył pięknie i po prostu no, w takich miejscach o tej porze roku raczej tych naprawdę dużych pajków się nie spodziewam. Szczególnie, że obok są świetne miejsca, obok są znacznie lepsze miejscówki. Gdyby było tak, że wszędzie obok jest jakaś pustynia totalna i, i rzeczywiście tam nic nie ma ciekawego i drobnica się trzyma na takiej metrowej wodzie, no to wtedy oczywiście, no w Finlandii widziałem szczupaki takie grubo ponad metr na, na pięćdziesięciocentymetrowej wodzie, także, także brzuchem szorowały po dnie, jak potem pływały i pewnie, że tak. Natomiast no mówię, trzeba zwracać uwagę na to, czy te szczupaki mają po co w takich miejscach stać. Jeżeli chodzi o schronienie, mają znacznie lepsze miejsca tutaj niedaleko. Jeżeli chodzi o pokarm, również mają znacznie lepsze miejsca niedaleko. Właśnie tam jakaś rybka nieduża się spławiła. Także tutaj, no właśnie takich ryb się spodziewałem. To jest to, o czym mówiłem wcześniej na odcinku, że, że na takich płyciznach raczej spodziewam się ryb niedużych, ale nie zmienia to faktu, że bardzo fajnie, że wziął no, drugie branie, druga ryba, ta sama przynęta i coś, o czym również wspominałem Wam już wiele razy. Ta przynęta z ogonem ma dwadzieścia dwa centymetry i nawet taka chuda pięćdziesiątka bez najmniejszego problemu, bez zawahania w nią uderzyła. Tak jak widzieliście przy wyhaczaniu już tylko jednym hakiem dolnym była zapięta gdzieś tam z zewnętrznej strony pyska, ale podczas holu widziałem, że zapięta była też normalnie. Piękne walnięcie, chciał zeżreć tą przynętę, po prostu nie dał rady jej całej połknąć.
<laughs> Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Wróciłem na to miejsce, gdzie padła prawie siedemdziesiątka. Ech, i słuchajcie, no to jest naprawdę fajne miejsce. Dosyć duża, rozległa, zróżnicowana łączka. Tu, gdzie stoję, jest cztery metry głębokości, tam, gdzie rzucam, jest trochę ponad metr. Całość ta prowadzi do mega płytkiej zatoki, także cała ryba gdzieś migrująca, powiedzmy, po tej płyciźnie, czy wychodząca z głębokiej wody, musi przez to miejsce przepłynąć. I to jest jedno z tych miejsc, gdzie naprawdę po pierwsze tych szczupaków może stać kilka, a po drugie to jest miejscówka, na którą warto wracać kilka razy dziennie. Nawet jak rano nie było tutaj żadnego szczupaka, to w południe warto tutaj wrócić, czy wieczorem raz jeszcze, żeby zobaczyć, żeby sprawdzić, bo te ryby mogą tutaj wejść na żerowanie naprawdę kilka razy dziennie. A nawet to jest tego typu miejsce, że gdyby było mnóstwo ludzi na jeziorze i w okolicy nie byłoby innych fajnych miejscówek, to warto w takim miejscu stać praktycznie cały dzień, całe to wejście obławiać i bliżej trzcin, i bardziej na otwartą wodę, cały ten próg zarośnięty i pierwsza część tutaj blatu, naprawdę miejscówa na łowienie na wiele, wiele, wiele godzin. Czas powoli kończyć dzisiejsze łowienie, mimo tego, że w końcu się zrobiła fajna pogoda, dosyć ciepło i słoneczko. <laughs> To no, oczywiście nie jest dobra pogoda na szczupaki, no ale wcale bym się nie obraził, gdyby wcześniej było troszkę, troszkę cieplej. Dzień specyficzny, mocne te brania, ale tylko trzy, a wcześniej jak ta ryba nie żerowała, to miałem tam pięć, sześć, siedem uderzeń, także dosyć dziwnie, nie wiem do końca, co o tym wszystkim myśleć, natomiast ja jestem jak najbardziej zadowolony, fajna, gruba ryba, mam nadzieję, że z nią wszystko w porządku, tak jak widzieliście, dosyć leniwie e, odpłynęła, schowała się pod łódkę na metrowej wodzie, także gdyby coś było z nią nie tak, to bym widział ją e, na dnie, odpłynęła, mam nadzieję, że wszystko w porządku, po prostu zmęczona po tym, e, co prawda krótkim holu, ale przynęta połknięta cała, pożarta, absolutnie, także mega fajnie, mam nadzieję, że zobaczę się z tym szczupakiem w przyszłym roku, albo za dwa lata, jak będzie miał już koło metra. <laughs> Jak najbardziej, bardzo, bardzo chętnie. Ogólnie jestem zadowolony z dzisiejszego łowienia. Nie obraziłbym się, gdyby było trochę więcej tych brań, ale równie dobrze mogło być znacznie, znacznie gorzej po czterech godzinach w deszczu. Jakbym nie miał dotknięcia, bym wrócił do domu, to nie dość, że mi by było smutno, to jeszcze żona by mi drzwi na klucz zamknęła. <laughs> I tak by się skończyła moja przygoda z rybami. Słuchajcie, dzięki wielkie za dzisiaj. Pamiętajcie, żeby nie porównywać się do innych wędkarzy, żeby nie porównywać swoich wyników do wyników z innych zbiorników. Ja wiem, jak to wygląda, jak na moją grupę w ciągu weekendu wpada pięćdziesiąt zdjęć fajnych szczupaków, a wy nie możecie nic złowić. Nie przejmujcie się tym, nie porównujcie. Pamiętajcie, że każda woda jest inna. Czasami u was jeden nieduży szczupak jest znacznie bardziej znaczący, znacznie ważniejszy, znacznie lepszy niż piętnaście szczupaków z innego zbiornika. Pamiętajcie o tym, żeby zwracać uwagę ewentualnie na wyniki ludzi z waszych jezior i wtedy zamiast obrażać się, że inni łowią więcej niż wy, to cieszyć się z tego, że na waszej wodzie w takim razie są ryby, są chętne, da się je złowić. Trzeba po prostu oglądać więcej odcinków F W A. <laughs> Żartuję oczywiście, ale trzeba trochę mocniej się postarać, trzeba trochę bardziej pokombinować, może coś zmienić, może coś dołożyć, częściej być nad tą wodą i w końcu prędzej czy później też będziecie mieli takie wyniki. Tego wam życzę z całego serducha, a teraz dzięki wielkie za dzisiaj i do zobaczenia w kolejnym odcinku F W A.